Nie istnieją.
Ty, a jak ja zabiję i zgwałcę trzyletnie dziecko, to ale ich
Ale co ty kurwa pierdolisz w ogóle, człowieku?
<laughs>
O kurwa, to się da szarżować tak!
Da się? Jak się da?
No. O, tak. Oj.
Pomocy.
Ale ty przeżyjesz, Przemek, na spokojnie.
Nie, ty Przemek żyjesz na luzie. Nie trzeba ci nad pomagać.
<laughs> Żyję, ale jakim kosztem?
<laughs>
Ale nie w tej grze dzisiaj.
Piłuję.
Zutek teraz jak prawdziwy bohater spiłował i sobie w łeb strzelił.
I czemu ta Janna tyle bije? Ty, ja biję w chuj przecież.
Spokojnie, mam ich, mam ich,
Co on odjebał?
Czy widziałem flesza? Widziałeś to? <laughs> Masz to na kamerze, Kamil?
Oj.
Jaki dźwięk!
Się wyjebał.
Dźwięk jest zajebisty.
No, wyliczone było.
Dobra, Przemek, nieźle to zagrałeś. Ładnie kliknąłeś to Q, nie będę kłamał.
Ładnie, co?
No, fajnie.
Idealnie, jaki ten timing.
A co mnie kurwa kliknąć ziemię, jak miałem kliknąć lewo?
Porobię guys.
Siema, Przemek.
Ej, to jest dojebana gra.
Ale ty nie wiesz, czy ja będę.
Ja też nie wiem, czy ja nie będę.
O kurwa, Przemek jest!
Maksiu, chodź, chodź, chodź Przemek, chodź, chodź Maksiu.
Gdzie ty jesteś?
Nie mówię! Ej, to jest tylko w jedną stronę!
Przemek, jak mi zepsułeś Przemek tą miejscówkę, to masz... No i mi ją zepsułeś.
<laughs>
No i widzisz, tak się właśnie
Się wyjebał! Ej, Przemek tu jest!
Dobra. Dobra.
Dostał! A, dobrał się na to samo co ja! <laughs> To jest bilet w jedną stronę, suko.
Czyli na co?
Daj sobie w settingsach na fullach wszystko tam.
Dobra, czekajcie chwilę.
Ej, idzie skurwysyn! Tu jest! Strzela za nami! Jak się skitrał! Dzwoni debil, dzwoni debil, dzwoni debil.
No ty kurwo. Ej, myślałem, że Żółtek się tu zrespi i mi odjebie.
Mańkut był gdzieś tu.
Halo, Mańkut, gdzie jesteś?
Kurwa!
Nie mogę wejść.
Spierdalaj!
Ej, spierdalajcie.
O cholera.
Gramy w bowling?
No.
O ty kurwa jebana. Ty pizdo jebana. Oj, się nie cierpi, ty kurwa szmato.
To jest niemożliwe, że Drake wziął jedną lekcję Duolingo i to nawinął. Pułapka offside'owa.
Idź, błagam cię. No Kacperka, weź, on tam siedzi w róży!
Gdzie on jest? Co to jest?
<laughs> Co się, kurwa?
Co tam puszcza?
Kurwa.
Ja próbuję trafiać, ale ciężko.
Jak ja cię trafiłem? Dobra, jaki nob, Boże, jak go dymam. <laughs>
Ej, dobra, generalnie tak. Mi się
Nie, dobra.
Abraham
wydaje...
Cicho, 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 cicho.
Lincoln chyba już nie.
Debilu!
Cicho, cicho, cicho.
Debilu! Przemek, jesteś zjebany.
Cicho.
Dobra, jestem zjebany.
Jest tak.
Nie no, ale poczekaj, no bo teraz już można przecież ten.
Ale na chuj wypowiedzieliście hasło.
No niechcący <laughs> powiedziałem, no. Ameryka.
To jest kurwa Inkas.
A to? Co to jest?
Kurwa, nie wiecie, co to jest?
To jest
Ja
Nie.
Inkas.
Inka?
pierdolę.
Kawa.
Że...
To jest ogrodowy leżak aluminiowy? O to ci chodzi?
Ale co jest, o co chodzi z Inkas?
No są ci, co mieszkają.
Inkowie, Inkowie.
No, no, dziękuję.
A co to jest SA, kurwa? Santander Bank Polska?
No właśnie, to też jest ciekawe. <laughs> Bo to jest...
To South America.
South America, debile jebane.
Aha, bez kitu.
No
<laughs>
Aha.
way.
Okej, dobra.
A ja...
Tylko Max jest
Co?
Dobra, dobra.
inteligentny tutaj.
Ale co jest?
Kogo wołtujemy? Kogo wołtujemy?
A.
Kto jest źle?
W
No, Ksyrek, Kasperek.
Kacperek.
Argentynie jest Spanish language.
Ej, ty jesteś kurwa
Tak.
A kurwa!
zjebany, no nie wiem, było...
Ej, nie, dobra, ej, ja nic nie mówię.
Nie wiem,
Ty się mutuj, ty się kurwa mutuj.
Ej, nie wiem, ja...
Mike, a to Przemek znowu powiedział?
No.
No znowu powiedział...
Tak.
No kurwa, smuty się ty debilu jebany. Nie wiem.
Maxia kikujemy jak coś za tą Inkę. Nie lubię tej kawy.
No.
GPS jest lepszy.
<laughs> No.
7-7 buta za murem.
<laughs> Zajebiste.
<laughs> Jakie, ale szczerze, jakie, gdy...
A ty, Maksiu, co pomyślałeś?
No kurwa, w sumie to gdzie leżę, nie? Azji.
Mhm.
Aha.
No to ciekawe.
Jaki to jest kraj?
Tajland.
Mhm. A jak to się pisze? Od tyłu przeliteruj.
Dobra, kurwa, spierdalaj.
No to nie ma napisane, to nie...
No nie ma napisanego, no.
No tak, no tak. Oj, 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 oj.
<laughs> Jak przypiłował.
To zaboli.
Nothing personal.
Ja ma kajdany. Ale pijany.
A wiesz, że nie tylko on będzie miał kajdany?
Lubisz to? Jestem związany?
Ja pierdolę.
<laughs> Zamknij pysk. Nie zakładaj mi kajdanek, proszę. Zbyt bardzo mnie to podnieca.
Ej, co?
Ej! Halo?
You have lost connection.
Halo?
Connection lost.
A.
No i chuj.
Lost Connect?
Ej, coś wyjebało.
Nie no kurwa, tak Przemkowi zajebałem z piły, że aż grę rozjebało.
Dobra, starczy już.
No, ale chłopie, żeś tak wyjebał piłą.
<laughs>
Styknie na dziś.
Ale nie wiem.